Cześć, witajcie w drugim odcinku z Wiedźmina. Licho przy studni zlecenie, ale tutaj mamy questa pobocznego, którego chyba każdy zrobił. Co to za baba, kurwa, za mną, kurde, biegła z jakimś, nie wiem,
Co tu się stało?
A chłodno mi było w nocy, to podłożyłem sobie ogień pod kuźnię.
<laughs> kurwa, co ona miała na głowie.
Trzaskało aż miło i kiełbaskę upiekłem. No jak myślisz, co tu się stało, baranie? Ktoś podpalił mi chałupę, warsztat. Wszystko straciłem, wszystko!
Nie obrażaj mnie, nie no dobra. Nie przesadzajmy.
Przykro mi. Podejrzewasz kogoś?
Całą wieś. Mieszkam tu od półwiecza. Myślałem, że mają mnie za swojego. Ale wszystko się zmieniło, jak przyszli czarni. Jestem jedynym kowalem w okolicy, więc muszę obsługiwać ich garnizon. Klepać pogięte blachy, zakładać podkowy i takie tam. Nilfgaardczycy nie płacą mi ani grosza. Dają tylko materiały i rozkazy. Ale do ludzi to nie dociera. Myślą, że bogacę się na ich nieszczęściu, że śpię na kupie złota niby smok. Przestali się do mnie odzywać, plują na mój widok, a teraz to...
Mogę znaleźć tego podpalacza, jeśli jesteś gotów zapłacić.
Niewiele mi zostało, ale dam wszystko, bylebyś mi przyprowadził tego sukinsyna, żeby dostał na co zasłużył. Tej nocy, kiedy był pożar, słyszałem, jak coś się rusza za chatą.
No to będzie drugi odcinek i ostatni raz na dzisiaj. No bo będę musiał mody pobrać, będę musiał...
Szukałem tam potem jakichś śladów, nic nie znalazłem. No ale ja nie mam kocich.
No ogarnąć parę kwestii.
Powodzenia.
Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Zabawa z ogniem. Znajdź z tyłu jakieś ślady. No i znajdziemy. Ja ogólnie mam, że na minimapie pokazuje mi wiedźmińskie zmysły, bo osobiście mi wtedy znacznie łatwiej.
To opiłki z krzesiwa. Podpalacz zapalił to pewnie pochodnie, wrzucił ją na dach, a potem poszedł w stronę sadu.
W ogóle minimapa nie miała żadnej obramówki kiedyś. Myślę, że ona ma zawsze jakąś obramówkę, ta minimapa. Może źle pamiętałem. Zobaczcie. Jeszcze muszę moda z jakimś utrudnieniem, może czarnego konia sobie dam. Jest sporo modów ciekawych.
Cholerni wiedźmini.
Ja to z modami się nigdy nie bawiłem jakoś strasznie, dlatego jestem trochę podjarany, bo wreszcie miałem kompa, który mogę się bawić modami. No dobra, jest.
Coś wyskoczyło na niego z szuwarów. Utopce, ale zdołał uciec.
Dobra, git. Jest i tutaj ten typ w ogóle z pancerzem.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Nie patrz tak na mnie.
Dobra, i chodźmy tutaj.
Ślad się urywa, ale mogę go poznać po ranie.
Siema.
<laughs> No trzeba okraść, no trzeba, no. To jest zasada taka. Każdy to robi. Dobra. Oho.
Ślady pazurów utopca. To musi być on.
Ogólnie z tego co wiem w ogóle, to lepiej jego najebać niż zrzucić znaku
Paskudna rana w utopca?
A chuj cię to obchodzi?
akcji, bo w znaku akcji to on tak wolno idzie i tak, kurde, dużo czasu to zajmuje.
O, nie tylko podpalacz, ale i mistrz ciętej riposty. No chodź, Kowal chce się z tobą rozmówić.
Ja z nieludźmi nie gadam, bo to kurwie syny są, a krasnoludy z nich najgorsze. Chciwe niby sroki, dla złota wszystko zrobią. Wykują miecze, którymi czarni nam gardła poderżną. Dobrze mówię? Słuchaj, dogadajmy się jak człowiek z człowiekiem. Nie wydasz mnie, to ci zapłacę. Mateczka mnie odumarła niedawno, sprzedałem jej narzędzia. Trochę już wydałem, ale co zostało, będzie twoje.
Oj, nie.
Ja w odróżnieniu od sroki krasnoludów chciwy nie jestem, więc mnie nie przekupisz.
No to obiję ci mordę!
Come on.
Spróbuj, chętnie się rozruszam.
Dawaj. O fuck, za szybko. Ej, co jest? What the fuck? Poczekaj, muszę go trochę napierdolić do tego, do rogu. <laughs> Dostaję coś tam wpierdol niby, nie? Gorzej, jeżeli on mnie skontruje. A to jest możliwe raczej. O nie, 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 spierdalaj! Kurwa. Poczekaj, ja muszę się skupić, bo jeszcze mi pierdoli, naprawdę. Ej, wpierdoli mi. <laughs> Nie, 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 nie pozwalam na to, nie, nie, nie. Nie, o, dziękuję. Już myślałem, że jest zapisany jakiś kurwa scenariusz, jak przegrywam z nim, nie, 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 nie. Ja mu muszę napierdolić, kurwa, ale to coś mi kontry nie siadały. Jeszcze raz. No co jest? Kontra! Kurwa, no. Może uniki nawet będą lepsze. Chyba uniki będą git. Będą do przeżycia, tak mi się wydaje. Bo on jest trochę taki, no otwarty po ataku. O, co to kurde było? What the fuck? Gdzie on jest? Dobra. No on jest otwarty trochę po ataku. Ała, nie, Uuu, Jezus. Dawaj, kurwa, mów free. I pizda, nie wiem. O. No chodź, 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 gdzie stoi? O! What the fuck? Czemu ja nagle jestem u jego na plecach, kurde, po uniku? No dawaj, jeszcze jeden. Bum, bum. No padnij już, no kurde, bez przesady, no. Come on, bro. Masz tak mało życia, dziękuję. Tu z kontry mi nie siadały.
Przestań! Poddaję się, cholera!
<laughs> Ale zjebałem.
Nos mi złamałeś!
Ale nie nogi, więc pójdziesz ze mną do Kowala i dobrze radzę, już bez numerów.
Proszę, oto wioskowy piroman we własnej osobie.
Nie pełka? Ty? Nigdy od twojej matki grosza nie wziąłem. I tak się odwdzięczasz? Dość tego. Hola, żołnierze, pozwólcie!
Ho.
Nie, Filip, błagam, wypiłem! Nie wiedziałem, co robię!
Mówiłem wam, mistrzu Wili, pomożemy w odbudowie, jak dostaniemy posiłki, materiały już zamówione.
Nie o to chodzi. To podpalacz. Wiedźmin go złapał.
Ta kuźnia była kluczowa dla garnizonu, jej zniszczenie to sabotaż, więc obejdzie się bez sądu. Na drzewo z nim!
Może nie wiem, dobijajmy go.
Surowa kara.
Ale zasłużona. Wiesz, z początku też nienawidziłem czarnych, jak wszyscy. Teraz myślę, że może wreszcie zaprowadzą tu porządek, że nauczą tych nierobów moresu. No, ale mniejsza z tym. Twoja nagroda.
No dawaj ją.
A tak poza tym parę rzeczy udało mi się z pożaru wynieść.
Ile tych koron było?
No i kowadło jest wciąż całe, więc coś tam mogę na nim wyklepać. Jak czegoś potrzebujesz, to powiedz, dam zniżkę.
No. A 20 chyba koron to było. Dobra. Za to coś. I teraz dajcie mi tylko mapę. Domyślne, nie. Ogólne, nie. Zadania, eksploracja, wszystko. Dziękuję. Musimy do garnizonu pójść, więc pójdziemy taką ścieżką, tak mi się wydaje. Albo tutaj, tą ścieżką. Taką, taką. O, trzeba znaki zapytania odjebać, no. No. Albo znaki zapytania będę robił we własnym zakresie. Nie wiem jeszcze. Dobra, tak czy inaczej, chodź koń. Płotka, płotka.
No!
O Boże, jest, ja wiem, ja muszę questa z babunią zrobić. To jest ważne.
Dobra kobieto, zaprowadzi mnie ta droga do Wyzimy?
Gdzie była tak naprawdę ta babunia? Ja nie pamiętam. Tutaj sobie przebią. Pokaż mi mapę. Gdzie ta babunia była? Ja myślę, że już przyjechałem ją. Zdecydowanie ją przyjechałem, bo tam jest babunia. No to babunia sobie poczeka.
Uuu.
Jeszcze do niej pójdę, idziemy. A na razie chodźmy zrobić może tą wioskę. Trzeba będzie zabić kilka guli. Ojej, zachodził. A, Jezu, ja jem, kurde, chleb zamiast chodzić. Kurde, z Mad Maxa mi pomyliło. Z Mad Maxa się wychodziło R. O ja. Ja się boję ich damage'u trochę, no właśnie.
Bydlaku.
Jeszcze nie, raczej nie jest tak źle, bo ja im zadałem to spory damage.
Jeden spadł, super. Dawaj na Quen. Tylko oni uzdrowiają się szmaty jebane teraz. O kurde. Nie! Dobra, nie zdążę uderzyć. O. Dawaj, dawaj, dawaj. Trzeba dobić jednego, dawaj. Ach! Jeszcze jeden. Dos. O. Proszę, dziękuję. Dobra, jest jeden został. O, o, Sio, sio. O, raz. Ojcz. Unik, raz, dwa, trzy. Unik, raz, dwa, trzy. Unik. Nawet nie będzie trzeba uniku, dobra. Zrobione. O, ciemno się zrobiło. Południe takie mocno. Albo wieczór nawet. O, no i ludzie zagościli się sobie, ale dobra, pomijmy to już.
Wiesz, Wiedźminie, źle o tobie gadają, ale ja nie zapomnę, co dla nas zrobiłeś.
Zrobię sobie proce i upoluję niedźwiedzia.
Okej, tutaj jest naostrzenie broni i tutaj jest jakiś kupiec.
Witaj!
Co ma mi tam do pokazania?
Pokaż.
Pokaz, pokaz i jaskółcze ziele ma i nic ciekawego poza tym. Co to jest w ogóle? Optima Mater, składnik alchemiczny.
Bywaj.
Dobra, wyjebane na razie w niego, ale nie ma zbyt ciekawych rzeczy.
Szczęść bogowie na robotę!
Chodź potka.
Naprzód!
Już mapa, mapa, pokaz mapę. No trzeba zrobić te questy, raczej no trzeba zrobić te znaczniki dalej. Tartek odblokowany, super. To znacznik szybkiej podróży. Tutaj kopią coś. Ej, ja nigdy nie szedłem tutaj do garnizonu z tej strony. Zazwyczaj szedłem z drugiej strony. Prawej. Za pierwszym razem. I tutaj jest typ, który ma questa pobocznego w ogóle.
Panie Wiedźmin!
Którego fajnie by było zrobić, więc chodźmy.
Co się stało?
Potwory! Potwory z bagien! Mówili, że to niebezpieczna droga, ale nie usłuchałem, no to mam za swoje.
Mniej samokrytyki i więcej konkretów. Powiedz, co się stało i jak ci pomóc. I pamiętaj, że Wiedźmini nie pracują za darmo. Kodeks zabrania.
No, wybierałem się do czarnych na handel. Nagle koń się spłoszył i zjechał z drogi. Na wyboju zleciałem z kozła, a wóz poturlał się dalej. Zaraz usłyszałem jakieś bulgotanie, rżenie i mlaskanie. Coś tam było. Chyba zżarło siwka z kopytami. Towar został pewnie na wozie, ale samemu strach sprawdzić. Myślałem, że może wy...
Wy.
Najbardziej mi na takiej skrzyneczce zależy. Przynieście ją, błagam.
W ogóle wy. Czemu wy? Tak się mówiło kiedyś?
Niech będzie, idę.
Może ja bym powiedział, że ty, no bo kurde, to tylko jedna osoba tu jest, nie?
Jeśli znajdę tę skrzynkę, dam znać.
Ja może się nie znam.
Jestem chujowy z polskiego, okej?
Naprzód!
Miałem... Nie no, miałem 4 niby, ale... Kurwa, nie zasłużone. Po prostu łatwo tutaj ugrać, łatwo ugrał u niej oceny, a u mojej polonistki. O kurde, ile bandytów. Nie, to nie są dezerterzy, co jest? To jest silny atak. Co to jest? Kto wymyślił, że silny atak musi być połączeniem lewego przycisku myszy z shiftem, a nie przytrzymaniem po prostu? What the fuck? Co jest po przytrzymaniem? Nic. XD. Dobra, silny atak. I silny atak. Gdzie jest ostatni? O, bo dobrze, że ja miałem Quena. O ja, jak padł. Jeszcze jeden został. Czy to jest dezerter, czy... Nie, nie, to jest jakiś warg. Spierdalaj. O. Czekaj, może Quena sobie załóżmy, zanim pogadamy z nim dalej. Kurde, on jest na 5. levelu, jebany. O, dobrze, że przynajmniej miecz mam ulepszony. Przynajmniej trochę więcej bijem tym pizdą. O Boże. O, wilk, dobra, wilk ma znacznie mniej HP niż warg. Na szczęście. O ja, jeszcze więcej tych wilków, dawaj to, kurde. O Boże, biją, biją, no kurde, spierdalać. O. <clears throat> Dobra, padli wszyscy. Jezus Chryste, ile tych kurde krzyków do pozbierania. O, moreny, jakieś duperele. Pierożek. A ty chłopie co z mas? Nie. Zdrowe mięso, oreny, stara kozia, jakieś spodnie. Jaskółcze ziele, ten miecze od nich, kanapka z kurczakiem. A, wątroba, wilcza skóra. A tutaj co wpadło? Jeleń. No. Dobra. Dobra, zrobiliśmy ten znaczek, ale teraz w ogóle muszę dać, pokazać zadania. O. Zadania poboczne, cenna przesyłka. To. Chyba o to chodzi. Dum Wilderu okazało się, że wszystkim wiedźmy natknął się na wieśniaka, z którym szkoła. No dobra. To jest brat. A tutaj jest ta cenna przesyłka, którą mamy znaleźć. Wezwałem wiedźmińskich zmysłów znajdź czystnie. Ale zanim to zrobimy, to fajnie by było ogarnąć sobie tutaj to. Co tutaj jest? O wow, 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 dobra. Pierdalać trucizna. Wypijmy wodę, żeby się trochę leczyć. I Quena użyjmy. I szukajmy tej przesyłki ostatecznie. Ona jest gdzieś tutaj? A nie, nie ma tutaj gdzieś tutaj, tylko jakby są ślady tutaj.
Ślady wozu. Zjechał w bagna.
Już myślałem, że ten nilfgaardzki żołnierz będzie mieć problem do mnie, że ja podniosłem ten proszek alchemiczny. Jeszcze nie. To jest w ogóle jakiś dom. Był przynajmniej. O ja. Ból.
Jest i wóz.
Gdzie jest wóz? A tu. No, Diamentowy pył, fajnie.
Wóz jest naszpikowany strzałami. Wóz jest naszpikowany strzałami.
Ciekawe. Warto się tu dokładniej rozejrzeć. Prosto w szyję. Dobry strzał. Albo ten mój kupiec ma poważne problemy z pamięcią, albo kłamie.
Dobra, zanim tam pójdziemy,
To musi być ta skrzyneczka, o której mówił.
to ja chciałbym tu utopców zabić.
Zachlapana krwią ludzką.
No to utopców... Nie, nie muszę, dobra, pierdalam, nie chcę ci. Chodźmy pogadać z naszym kłamcą, kochanym. Kochanym, czemu powiedziałem, nie, bez przesady. Cholera, ciemno się zrobiło, jest 20.
O, i co? Znalazłeś tę skrzyneczkę?
Jezus, co ty masz taką... Nie, nie.
Tak, znalazłem twoją cenną skrzyneczkę. A także kogoś, kto wyglądał na woźnicę, ze strzałą w szyi. Na tych bagnach nie ma driad, a utopce i baby wodne z łuku raczej nie strzelają. Innych podejrzanych brak, więc stawiam, że...
Uważaj, za tobą!
Debil.
Nic za mną nie ma. Jestem wiedźminem, usłyszałbym. Tak jak słyszę twoje tętno. Bardzo szybkie zresztą, jak u kłamcy. Zobaczmy, czy lepszy z ciebie jeździec niż oszust.
Dobrze, będziemy gonić niestety go, ale ja przeżycie. Wczytywanie, o ja. Czy ja tak długo wczytuję? I don't like this. Halo. No. Co tu wilki robią? Ła, ja ledwo co... Wczytywały mnie tak długo, że jakieś wilki tutaj warg do mnie pojawili się obok mnie i prawie mnie zajebali.
Widzisz? Kłamstwo ma krótkie nogi, choćby nawet wlazło na konia. A teraz mów coś za jeden.
Przepraszam.
I czemu napadłeś na ten wóz?
Starszy szeregowy Jan Germer, Temerski szósty pułk, druga kompania. Rozwiązana, ale wciąż działa. Po cichu, z lasu. To był transport medyczny. Nie chciałem, żeby dotarł do czarnych. A leki przydałyby się naszym chłopcom. Wielu choruje. Puść mnie, to może przeżyją, jeszcze zawalczą wolną północ.
Ogólnie Barczykom te leki chyba jeszcze się nie przydadzą, oni nie mają rannych. Ogólnie ja chciałbym po prostu, żeby te leki doszły do tych rannych, nie? I żeby one były używane, nie? Gorzej, że tak naprawdę użyję, żeby uleczyć ich i będą znowu się napierdalać, czyli kolejnych rannych będzie, nie wiem.
Nie wiem naprawdę, co brać. Ja będę do Nilfgaardczyków, no to niby będą zadowoleni, na pewno dostanę zapłatę od nich. Dobra, jedź, po prostu on wyleczy swoich, czyli dobra rzecz, ale tak naprawdę wyleczy ich, żeby mogli dalej się napierdalać. Puszczę cię, ale leki zachowam sobie. To jest jedyne takie, to wydaje się najbardziej skurwysyństwo, ale to jest jedyne takie, powiedzmy, nie wiem, sensowne? Nie, nie powiedziałbym, że sensowne, ale... Tak, nie wiem. Ach, chuj.
Dobra, jedź. Życzę tobie i twoim chowającym się po krzakach żołnierzom wiktorii w starciu z Nilfgaardem.
Poczucie humoru masz podłe, ale porządny z ciebie chłop. Masz to złoto, które obiecałem. Wypij za nie, za srebrne lilie i pamięć Foltesta.
Jezus Chryste, jak ja mam mało życia. O mamo. Dobra. Dosiądź konia i już pójdźmy do tego obozu nilfgaardzkiego już. Ale raz muszę naprawdę ogarnąć sobie jeden punkt umiejętności, żeby jedną rzecz kupić, chyba każdy wie jaką, czyli wam pokażę. Postać, książki, rzemiosło, alchemia, mapa świata, zadania, postać. O! To? O! Nie mam? Maksymalnie w czasie dnia regeneruje. Okej, kontrola gniewu. Ej, to są... Oni to pozmieniali w Next Genie? Może? Nie wiem. Ale kiedyś była mi sobie takie umiejętność, która pozwalała, że jedzenie cię leczy przez pół godziny. To było dojebane.
Jedziemy!
A na razie musimy po prostu trzeba poradzić sobie z normalnym
Ponoć kobiety z północy myją się raz na kwartał, prawda to?
sposobem leczenia się. O matko. Będzie ciężko inaczej. Znaczy będzie ciężko.
Obóz wojskowy. Miejscowi mają wstęp tylko za pozwoleniem dowódcy garnizonu.
A wyglądam ci na miejscowego?
Wyglądasz na kogoś, kto sprawia kłopoty.
Wręcz przeciwnie, ja je rozwiązuję. Jestem Wiedźminem.
Wiedźminem? Kapitan Peter Saar Gwynleve jest w wieży. Za bramą w prawo.
A bądźmy tacy sarkastyczni.
No proszę, nie tacy czarni straszni. Jak chcecie, potraficie być mili.
Nie przyzwyczajaj się, Nordlingu.
Do wieży!
No wierzy.
Stój!
Co stój?
Cortez Gryfenesa
Chuja nie stój.
Hector?
Będziemy musieli zarekwirować. To ile wieś da żyta?
I ile powiecie, wasza ekscelencjo?
Spójrz mi na ręce. No spójrz. Widzisz te odciski? To nie są ręce żadnej ekscelencji, tylko rolnika. Więc rozmawiajmy jak chłop z chłopem. Ile możecie dać?
40 korców. Byłoby więcej, ale nasi, to jest Temerczycy wcześniej już zabrali i...
Dacie 30 i też będzie dobrze. No, przybijmy targu. Spodziewam się transportu niedługo.
Dziękuję. Pięknie dziękuję.
Poza sołtysem wzywałem tu tylko kowala Wiliego, krasnoluda. Trochę jesteś na niego za wysoki.
Ciężko odmówić ci racji.
Ciężko odmówić ci racji. Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Wadgern. To tłumaczy, czemu nie słyszałem kroków. Czego tu szukasz?
Yennefer z Vengerbergu. Gdzie pojechała?
To tajemnica wojskowa.
Nie wywaliłeś mnie jeszcze za drzwi, nie wezwałeś straży, czyli złożysz ofertę.
Gdzieś w okolicy zaląkł się gryf. Zabij go, a wtedy zobaczę, co da się zrobić.
Umowa stoi. Wiadomo, co mu zależy.
Umowa stoi, ale nim zacznę, parę pytań. Wiesz, gdzie gryf może mieć leże?
Z początku trzymał się Lisiego Boru. Wysłałem tam patrol 5 młodych chłopaków. 2 dni później znalazł ich myśliwy. Gdyby nie nasze blachy, nie poznałbym ich. Od tego czasu gryf atakuje, gdzie popadnie. Na wsi, na polach, na trakcie.
Czyli porzucił legowisko. Trzeba zastawić pułapkę.
Po tonie wnoszę, że to nie będzie proste. Czego ci trzeba?
Wszystkiego. Dobra. Zioło.
Muszę zdobyć pewne zioło na przynętę. Szakłak. Gryf wyczuje jego zapach z 10 mil.
Szakłak. Pierwsze słyszę. Ale nie jestem jeszcze zbyt biegły we wspólnym.
Mhm. Najpierw pewnie opanowałeś podstawowe zwroty. Ręce do góry, egzekucja.
<laughs>
Nie. Najpierw były powiedzenia. Na przykład nie igraj z ogniem.
No, kontra dobra.
Idź do Tomiry. To zielarka mieszka przy rozstajach. Pokieruje cię.
Potrzebuję więcej informacji o tym osobniku. Jakiej jest płci, czemu porzucił leże.
Przyprowadzić świadków?
Nie powiedzą nic ponad to, co już wiem. Muszę obejrzeć miejsce, gdzie zginęli twoi ludzie. Jak nazywa się myśliwy, który ich znalazł?
Mysław. Ma chatę na południe od wsi, pod samym lasem. Pomocny człowiek. Chociaż nieco dziwny.
Okej, bywaj.
To Mira i Mysław. Dzięki.
Es zund jak ten.
Dobra, czyli mamy z tej myśliwego, gdzie znalazł ciała i zielarkę Sakłap. Czyli to są następne dwa zadania, które mamy związane. Ale myślę, że zajmiemy się tym już w następnym odcinku, bo no jest w porządku. No. Ja też nie mogę za długich odcinków nie chcę robić. Tamten był troszeczkę dłuższy niż myślałem. A teraz po prostu zajmiemy się gryfem w następnym odcinku od razu. Czyli już jutro powinno być to ukończone, a tutaj już mamy szybką podróż. Rzeczywiście chciałbym tutaj testować moje pobieranie modów, że będę mógł szybką podróż używać każdego miejsca na mapie, jakiego chcę. Nie muszę do znaku muszę jakiegoś najbliższego pójść, żeby użyć do innego znaku. To trochę irytujące i trochę strata czasu, więc ja się żegnam. Bye bye.